W ciszy tego poranka, który ledwo budzi się do życia, stajemy razem z Tobą, Maryjo. Światło dnia, jeszcze blade i nieśmiałe, z trudem przebija się przez mroki nocy, tak jak nadzieja z trudem przebija się czasem przez mroki naszego serca. To jest poranek trudny, jeden z tych, kiedy ciężar dnia, który nadchodzi, czujemy na ramionach, zanim jeszcze postawimy stopę na ziemi. Cisza ta nie jest pusta, jest pełna oczekiwania, pełna niewypowiedzianych lęków i cichej modlitwy. W tej właśnie ciszy, w tym zawieszeniu między nocą a dniem, szukamy Twojej obecności, Matko. Ty jesteś gwiazdą poranną, zwiastunką światła, które nie zna zachodu. Ale dzisiaj, w ten trudny poranek, nie myślimy o Tobie tylko jako o zwiastunce radosnego wschodu słońca. Myślimy o Tobie, Matko, stojącej w zupełnie innej ciemności, w ciemności południa na Kalwarii, gdy słońce zakryło swoje oblicze. Przychodzimy do Ciebie, bo Ty znasz trudne poranki. Znasz poranek po nocy w Betlejem, znasz poranek ucieczki do Egiptu. Znasz poranek po zagubieniu Jezusa w świątyni. Ale przede wszystkim przychodzimy do Ciebie, bo Ty przeżyłaś poranek Wielkiego Piątku. Poranek, który niósł zapowiedź najciemniejszego dnia w historii zbawienia. Stałaś wtedy i stoisz teraz. W ten poranek, który dla nas jest trudny, pełen wyzwań, bólu czy niepewności, stajemy obok Ciebie, pod krzyżem naszych codziennych obowiązków, lęków i cierpień. Gwiazdo poranna, któraś jest także matką bolesną, Ty wiesz, co to znaczy budzić się z sercem ściśniętym przez troskę. Ty wiesz, co to znaczy patrzeć na nadchodzący dzień i widzieć w nim nie obietnicę, ale cień krzyża. Właśnie dlatego jesteś nam tak bliska. Nie jesteś matką odległą, królową w chwale, która nie rozumie naszych zmagań. Jesteś matką, która przeszła przez najgłębszą dolinę cierpienia, stojąc wiernie pod krzyżem swego Syna. W tym porannym świetle, tak delikatnemu i kruchym, prosimy Cię, Maryjo, weź nas za rękę, poprowadź nas. Niech ta chwila modlitwy będzie jak zaczerpnięcie oddechu przed trudną drogą. Chcemy oddać Ci ten dzień, zanim jeszcze na dobre się zaczął. Chcemy w Twoje matczyne dłonie złożyć wszystko to, co nas przygniata. Otul nas swoim płaszczem, tak jak otulałaś zimnego poranka małego Jezusa.
Daj nam poczuć Twoją bliskość, Twoją cichą siłę. Niech ta poranna cisza nie będzie ciszą osamotnienia, ale ciszą Twojej obecności. Ciszą, w której nasze serce odnajduje Twój rytm. Rytm wierności, rytm zaufania, rytm miłości, która jest silniejsza niż śmierć i cierpienie. Prowadź nas, Matko, przez ten dzień. Bądź naszą przewodniczką, naszą siłą w słabości. Kiedy czujemy, że mrok nas otacza, bądź naszym światłem. Kiedy czujemy, że upadamy pod ciężarem, bądź naszą podporą. Ty, która stałaś, naucz nas stać. Naucz nas trwać w wierności, nawet gdy wszystko wokół zdaje się walić. Naucz nas patrzeć na nasze małe krzyże przez pryzmat Jego wielkiego krzyża, który nadał sens każdemu cierpieniu. W tej porannej modlitwie, w tej głębokiej ciszy serca, jednoczymy się z Tobą, Matko stojąca pod krzyżem, i prosimy o siłę na ten trudny poranek i na cały nadchodzący dzień. Niech Twoja obecność będzie dla nas tarczą i pokojem. Twoja rola, Maryjo, w naszym życiu, a szczególnie w naszych trudnych chwilach, jest nie do przecenienia. Jesteś przewodniczką i strażniczką naszej wiary. Kiedy patrzymy na Ciebie pod krzyżem, nie widzimy tylko matki opłakującej syna. Widzimy królową męczenników, niewiastę pobleczoną w słońce, która depcze głowę węża, węża zwątpienia, rozpaczy i lęku. Twoja postawa na Kalwarii jest najpotężniejszą lekcją wiary. Stoisz, nie uciekasz, nie buntujesz się, nie przeklinasz losu, stoisz. W milczeniu, w bólu, ale i w niezłomnej nadziei. Wschód słońca, który teraz obserwujemy, ten codzienny cud natury, przypomina nam o zwycięstwie światła nad ciemnością. Każdy poranek jest obietnicą, że po najciemniejszej nocy zawsze wstaje dzień. Ale ty, Maryjo, przeżyłaś ciemność, która zdawała się nie mieć końca. Ciemność, która zapadła w samo południe. Stałaś, gdy wschód słońca sprawiedliwości, Twój Syn, zachodził na drzewie krzyża. Stałaś, gdy ciemność grzechu zdawała się triumfować. Twoja wiara była wtedy jedynym światłem, które płonęło na świecie. Wszyscy uciekli, apostołowie się ukryli, nadzieja zgasła w sercach uczniów. Ale Ty stałaś. Twoje serce, przebite mieczem boleści, wciąż wierzyło.
To jest Twoja rola, Maryjo, być strażniczką nadziei tam, gdzie po ludzku nie ma już nadziei. Być przewodniczką przez ciemne doliny, bo Ty sama przeszłaś przez najciemniejszą z nich. Kiedy my przeżywamy nasze trudne poranki, kiedy budzimy się z poczuciem beznadziei, kiedy dzień, który się zaczyna, wydaje się murem nie do pokonania, Ty jesteś tą, która stoi obok nas i szepcze: wytrwaj, zaufaj, ja też tam byłam, wiem, jak to jest. Twoja pokora i niezachwiana wiara są dla nas wzorem. Jakże często my, w obliczu znacznie mniejszych prób, tracimy grunt pod nogami.
Jak szybko nasza wiara się kruszy, jak głośno narzekamy. A Ty, widząc najstraszliwszą niesprawiedliwość, śmierć Boga człowieka, swojego Syna, milczałaś i rozważałaś wszystko w swoim sercu. Twoje fiat, Twoje tak powiedziane aniołowi w Nazarecie nie było jednorazowym aktem. To tak dojrzewało przez całe Twoje życie. Było to tak dla radości w Betlejem, tak dla niepokoju w Egipcie, tak dla zwykłej codzienności w Nazarecie i wreszcie było to tak dla potwornego bólu pod krzyżem. Twoje tak na Kalwarii było najtrudniejszym tak. Było to tak powiedziane woli Ojca, wbrew wszelkim ludzkim uczuciom, wbrew logice świata, wbrew matczynemu sercu, które pękało z bólu. To było tak totalne, pełne zaufania, że Bóg nawet z tej straszliwej tragedii potrafi wyprowadzić największe dobro, zbawienie świata. Kiedy my mówimy nasze codzienne tak dla trudnego obowiązku, dla choroby, dla niezrozumienia, dla samotności, nasze tak jest tylko bladym echem Twojego potężnego fiat.
Dlatego dzisiaj rano, w ten trudny poranek, prosimy Cię, Maryjo, naucz nas mówić tak. Naucz nas przyjmować wolę Bożą nie z rezygnacją, ale z Twoją siłą, z Twoim zaufaniem. Ty jesteś naszą przewodniczką, bo pokazałaś nam, jak przejść przez ciemność, trzymając się światła wiary. Jesteś naszą strażniczką, bo w Twoim niepokalanym sercu znajdujemy schronienie przed burzami tego świata. Kontrast między wschodem słońca a ciemnością Kalwarii uczy nas, że nawet w najgłębszym mroku cierpienia Bóg jest obecny.
A Ty, Matko, jesteś żywym świadectwem tej obecności. Twoja interwencja w naszym życiu polega nie na magicznym usuwaniu problemów, ale na dawaniu nam siły, byśmy potrafili stać pod naszymi krzyżami, tak jak Ty stałaś pod krzyżem Jezusa. Daj nam cząstkę Twojej odwagi, Twojej wierności, Twojego milczącego zawierzenia. Bądź z nami, Matko, w ten poranek i przez cały ten dzień. Matko nasza, Matko stojąca pod krzyżem, w tej porannej godzinie, kiedy światło walczy z mrokiem, przychodzimy do Ciebie, aby rozpocząć ten trudny dzień w Twojej obecności. Czujemy ciężar, który nas czeka, widzimy wyzwania, które przed nami stoją i po ludzku czujemy lęk. Dlatego teraz, w tej modlitwie prowadzonej przez Ciebie, chcemy złożyć wszystko w Twoje niepokalane serce, które tak wiele wycierpiało, stojąc u stóp krzyża. W Twoje ręce, Maryjo, Matko Bolesna, składam przede wszystkim mój lęk. Lęk przed tym, co przyniesie ten dzień. Lęk przed porażką, przed bólem, przed samotnością. Lęk o przyszłość moją i moich bliskich. Ty, która patrzyłaś na agonię swojego Syna, rozumiesz każdy odcień ludzkiego lęku. Proszę Cię, weź ten mój lęk i zamień go w zaufanie. Tak jak Ty ufałaś, nawet gdy wszystko wydawało się stracone, tak naucz mnie ufać w Boży plan, nawet gdy go nie rozumiem. W Twoje ręce składam moją niepewność i moje wahania. Daj mi Twoją pewność wiary, Twoją niezłomność. W Twoje ręce, Matko Miłosierdzia, składam moje cierpienie. Być może jest to cierpienie fizyczne, ból, który towarzyszy mi od rana, choroba, która ogranicza moje siły. Ty patrzyłaś na ciało Jezusa, rozdarte biczami, koronowane cierniami, przybite do krzyża. Znasz cenę cierpienia. Proszę Cię, bądź przy mnie w mojej słabości. Wyproś mi łaskę cierpliwości i męstwa. A jeśli taka jest wola Boża, wyproś mi uzdrowienie. Ale przede wszystkim naucz mnie łączyć moje cierpienie z krzyżem Jezusa, aby stało się ono narzędziem zbawienia dla mnie i dla innych. Składam w Twoje ręce także mój ból duchowy, smutek, poczucie pustki, może nawet rozpaczy, które czasem zakrada się do serca. Ty, pocieszycielko strapionych, otul moje serce swoim matczynym płaszczem i napełnij je pokojem, którego świat dać nie może. W Twoje ręce, Matko stojąca pod krzyżem, składam wszystkie moje obowiązki tego dnia. Te proste, codzienne zadania, które wydają się szare i monotonne. I te wielkie, które mnie przerastają.
Składam mój pracę, moje spotkania, moje decyzje. Proszę Cię, błogosław moim dłoniom, mojemu umysłowi, mojemu sercu. Niech wszystko, co dziś zrobię, będzie na chwałę Bożą i dla pożytku bliźnich. Naucz mnie widzieć sens w tym, co robię, nawet jeśli jest to trudne i niewdzięczne. Naucz mnie wykonywać moją pracę z miłością, tak jak Ty pełniłaś swoje obowiązki w Nazarecie, w cichości, wierności i oddaniu. Broń mnie przed zniechęceniem, przed pychą, przed lenistwem. Daj mi siłę, by podjąć mój codzienny krzyż i nieść go za Jezusem. W Twoje ręce, Królowo Rodzin, składam moich najbliższych. W ten trudny poranek moje serce szczególnie modli się za nich. Ty wiesz, co to znaczy bać się o swoich bliskich. Ty wiesz, co to znaczy patrzeć na cierpienie dziecka. Proszę Cię, otocz swoją opieką mojego męża, moją żonę, moje dzieci, moich rodziców, moje rodzeństwo, moich przyjaciół. Składam Ci tych, którzy są chorzy, proszę, bądź ich uzdrowieniem. Składam Ci tych, którzy się zagubili, którzy odeszli od Boga. Proszę, bądź ich przewodniczką i sprowadź ich z powrotem do domu Ojca. Składam Ci tych, z którymi jestem w konflikcie, z którymi trudno mi się porozumieć. Ty, Królowo Pokoju, wlej w nasze serca ducha przebaczenia i pojednania. Pod krzyżem stałaś się matką nas wszystkich, matką Jana i matką każdego ucznia. Weź nas wszystkich pod swoją szczególną opiekę. Niech nasz dom będzie chroniony Twoim płaszczem. W Twoje ręce, wspomożycielko wiernych, składam Kościół Święty, Ojca Świętego, biskupów, kapłanów, osoby konsekrowane. W ten trudny poranek modlę się o ich świętość i siłę w głoszeniu Ewangelii. Modlę się za tych, którzy są prześladowani za wiarę, abyś była ich mocą, tak jak byłaś mocą męczenników. Składam Ci także cały świat, rozdarty wojnami, niesprawiedliwością i nienawiścią. Ty, która stałaś pod krzyżem, znakiem największej nienawiści, ale i największej miłości, wypraszaj nam pokój. Wypraszaj nawrócenie dla grzeszników, ulgę dla cierpiących, nadzieję dla zrozpaczonych. Niech krew i woda, które wytrysnęły z boku Jezusa, a które spływały na Ciebie, stojącą u stóp, obmyją ten świat i przyniosą mu zbawienie.
Wreszcie, Maryjo, Matko moja, w Twoje ręce składam całą moją istotę. Składam moją przeszłość z jej błędami i ranami, proszę, ulecz ją. Składam moją teraźniejszość z jej walkami i nadziejami, proszę, umocnij mnie. Składam moją przyszłość z jej niepewnością, proszę, zawierzam ją Tobie. W ten trudny poranek, stając razem z Tobą pod krzyżem, chcę odnowić moje zawierzenie. Chcę być Twój, cały Twój, totus tuus. Naucz mnie stać, naucz mnie milczeć, naucz mnie kochać, naucz mnie ufać. Prowadź mnie przez ten dzień, abym wieczorem mógł zasnąć spokojem w sercu, wiedząc, że byłem w Twoich ramionach, blisko serca Jezusa. Proszę Cię, Matko, daj mi Twoją siłę, daj mi Twoją wierność, daj mi Twoją nadzieję, daj mi Twoją miłość. W Twoje niepokalane serce składam ten trudny poranek i cały ten dzień. Amen. Kończymy tę poranną modlitwę, ale nie kończymy naszej rozmowy z Tobą, Matko. Pozostajemy w Twojej obecności.
Ten trudny poranek powoli ustępuje miejsca wyzwaniom dnia, ale pokój, który zaczerpnęliśmy, stojąc z Tobą pod krzyżem, chcemy zabrać ze sobą w każdą godzinę. Dziękujemy Ci za Twoją siłę, która jest nam obietnicą, że nie jesteśmy sami w naszym cierpieniu. Dziękujemy Ci za Twoją wierność, która jest dla nas wzorem, jak przetrwać najcięższe burze. Zachęcam Cię teraz, abyś przez chwilę pozostał w ciszy. Niech słowa tej modlitwy osiadają w Twoim sercu. Poczuj obecność Maryi, która stoi obok Ciebie, tak samo realnie, jak stała obok Jana pod krzyżem. Ona bierze Twój trudny poranek w swoje dłonie i zanosi go swojemu Synowi. Zanim ruszysz w ten dzień, podejmij jedno małe zobowiązanie. Może to być postanowienie, by w chwili największego trudu, w momencie próby czy zniechęcenia, nie narzekać, ale w duchu zawołać: Maryjo, Matko stojąca pod krzyżem, bądź ze mną. Niech to krótkie westchnienie będzie Twoją kotwicą, Twoim przypomnieniem, że masz w niebie Matkę, która rozumie i wspiera.
Niech ten dzień, choć zapowiadał się trudny, stanie się dniem Twojej wierności, dniem Twojej siły zaczerpniętej od niej. Niech pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże Twojego serca w Jezusie Chrystusie za wstawiennictwem Jego Matki.
Zakończmy tę modlitwę, zawierzając się całkowicie jej opiece słowami, którymi Kościół modli się od wieków. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Panie nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.